Dramatyczny finał strzelaniny we Wrocławiu. pięćdziesięciopięciolatek zabił byłą partnerkę i popełnił samobójstwo. Zbrodnia wygląda na zaplanowaną, a najbardziej prawdopodobnym motywem jest motyw miłosny. Agnieszka Molenda.
piętnaście po szóstej słyszałem dwa strzały.
Pan Andrzej przeczuwał, że to zapowiedź dramatycznych zdarzeń.
Ktoś w międzyczasie krzyczał ratunku, kobiecy głos. I jakieś piętnaście, może piętnaście sekund później trzeci strzał był.
I wtedy na ulicy Głównej we Wrocławiu zapadła cisza, w domach rozdzwoniły się telefony.
Syn do mnie zadzwonił, że jakaś strzelanina.
Zaniepokojeni sąsiedzi wezwali policję.
Kobieta leżała z zakrwawioną głową.
Sąsiad próbował ją ratować, a gość już leżał do ziemi, twarzą skierowany i obok miał ten rewolwer.
Na pomoc dla pięćdziesięcioczteroletniej kobiety i pięćdziesięciopięcioletniego mężczyzny było już za późno. Służby pracowały na miejscu kilka godzin.
Policji pełno i w ogóle karetki, ambulanse były.
Śledczy zabezpieczyli między innymi broń czarnoprochową, z której padły strzały.
Mężczyzna oddał strzał z broni palnej w kierunku kobiety, powodując jej śmierć na miejscu, a następnie po, najprawdopodobniej popełnił samobójstwo.
Te wszystkie okoliczności są wyjaśniane przez policjantów. Rzeczywiście część tej sytuacji zdarzyła się na zewnątrz.
A tragiczny finał na klatce schodowej.
Wiemy, że sprawcą zdarzenia jest partner tej kobiety. Najprawdopodobniej w godzinach porannych doszło pomiędzy nimi do kłótni.
Nieoficjalnie wiadomo, że para miała się rozstać, a mężczyzna nie umiał się z tym pogodzić.
Sprawca postrzega to rozstanie w kategoriach ostatecznych i sam w głowie sobie układa pewnego rodzaju wybór, czyli albo będziesz ze mną, albo nie będziesz z nikim.
Od stycznia do końca kwietnia doszło do stu sześćdziesięciu sześciu zabójstw. To o dwanaście więcej niż w analogicznym okresie ubiegłego roku.
Ten schemat, że partner zabija partnerkę, no to się niestety powtarza. Od początku roku zginęło w ten sposób około trzydziestu kobiet. Poniosły śmierć z ręki osoby kiedyś dla siebie najbliższej.
Agnieszka Molenda, Wydarzenia.